Witam Państwa bardzo serdecznie. W tym tygodniu omówimy sobie papierosy marki Chesterfield. Dokładnie będą to papierosy niebieskie. Pomysł na ten odcinek podesłał użytkownik Wojtek, za co Ci serdecznie dziękuję. Na początku chciałbym jak zawsze podziękować za wbicie czterystu siedemdziesięciu subskrypcji. Jesteśmy coraz bliżej progu pięciuset. Tutaj się wyświetli lista ostatnich subskrybentów. Serdecznie dziękuję. <clears throat> Może zanim przejdziemy do degustacji, może troszkę o samych papierosach i ich historii. Skąd w ogóle taka nazwa? Chesterfield. Otóż, proszę Państwa, wzięło się to z nazwy hrabstwa położonego w stanie Virginia w U S A. Przez długi czas firma była pod zarządami American Tobacco Company i weszła na rynek w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, więc dziewiętnasty wiek, więc kawał historii. Na początku była to mieszanka tytoniu, oficjalnie dalej jest ona utrzymana, no, zapewne zmieniali to na przestrzeni tylu lat, no bo jednak jest to kawał historii, jak mówię, druga połowa dziewiętnastego wieku. Na początku było, był to tytoń amerykański pomieszany z tytoniem mm, tureckim i oficjalnie tak jest do tej pory. Obecnie co prawda już American Tobacco Company tym nie zarządza, a oczywiście Philip Morris, największa firma tytoniowa na świecie. No więc pokrótce mniej więcej tak, proszę Państwa, wygląda historia tych papierosów. Długo na rynku, no historię mają. Niestety więcej informacji na ich temat mi się nie udało znaleźć. Jak widzicie, mam zaledwie dwa opakowania, z czego to jest starsze, kiedyś kupiłem dawno temu, a to zakupiłem na potrzeby odcinka, więc jest nowiuśkie. Znaczy nowiuśkie to już nie jest, bo już trochę to wypaliłem, ale zrecenzujemy sobie niebieskie Chesterfieldy. Myślę, że następny odcinek będzie o Chesterfieldach pomarańczowych. Spróbuję iść tak tematycznie. Jedna marka i z niej powiedzmy kilka odcinków. Co ja tak na dobry początek sądzę o tych papierosach? O, trudno mi się było na nie przestawić, no bo wiadomo, że palę kamele niebieskie na co dzień. No ale na potrzeby odcinka zakupiłem taką paczkę. Jak odpaliłem pierwszego Chesterfielda, to mi nie smakował. Musiałem się do nich przyzwyczaić, musieliśmy się tutaj z tym smakiem dotrzeć. No ale jak już spaliłem prawie całą paczkę, to już nie jest źle. To, to, to już są znośne. A więc dobrze, proszę Państwa, spróbujmy go.
Teraz nie smakują źle, tak jak mówię. Zdążyłem się do tego smaku przyzwyczaić, jednakowoż jak smakował na początku. Pierwsze to zapalenie mnie wręcz odrzuciło. Aż zacząłem żałować, że sobie nie kupiłem dwóch paczek Kameli i Chesterfieldów. No, jest to smak gorszy od tych Kameli, ale nie jest, myślę, że najgorsze. Są papierosy, które smakują gorzej, na przykład Parlamenty myślę, że smakują dużo gorzej niż Chesterfield. Jeżeli chodzi o goryczkę, nie jest ona duża. Słaby papieros. Nic tutaj spektakularnego, ani jakoś dużo tej nikotyny tutaj w nim nie czuć, ani tej goryczki również nie czuć, ani na języku, ani gdzieś tam w gardle, więc to na plus. Papierosy te nie są jakoś wybitnie drogie. Zapłaciłem za tą paczkę akurat szesnaście złotych. Wiadomo, są tańsze, tak, przytoczone wcześniej przeze mnie Parlamenty albo Elemy First Cuty, no są to papierosy tańsze. szesnaście złotych, myślę, że taka cena średnia, średnia półka, o, gdzieś, gdzieś tak. Nie są najgorsze, nie są najlepsze, takie mierne. No, zwyczajny papieros, taki nic rewelacyjnego, nic bardzo złego, po prostu jest fajny. Mm. Czy oprócz tego, że jest to papieros względnie słaby, coś jeszcze czuć? Mm. Zapach nie jest zły. Nie, nie czuć chemią. Są papierosy, w których bardzo mocno jest wyczuwana, wyczuwalna chemia. Na przykład w Westach. Te papierosy paliłem raz i nieprzyjemnie wspominam. Bardzo czuć było od nich chemią, jak je paliłem. No, bardzo mi one nie smakowały. Więc tutaj na plus dla Chesterfieldu żadnej takiej chemii nie czuć. Proszę Państwa, wracając do tej ceny, szesnaście złotych za Chesterfield, kto by pomyślał, że tyle trzeba będzie kiedyś za nie zapłacić. Pamiętam, jak one były jeszcze po czternaście złotych, gdzieś w tych okolicach, więc, więc tutaj no, podwyżka da się odczuć to podniesienie akcyzy na tych papierosach. Mm-mm. Więc tutaj no niestety wszystko drożeje, takie mamy czasy. Ale jak już poruszyłem tą kwestię, mm, informuję Państwa, że na moim kanale działa um, Coś w rodzaju Patronite'a. Jeżeli Państwo ktoś by chciał mnie wesprzeć, moj-, wesprzeć moją działalność, czy zasponsorować paczkę papierosów, to może to jak najbardziej zrobić. Jest link do tego pod filmem, zachęcam do wejścia, można wpłacić datek i napisać, że na takie, takie pa-, papierosy, a na pewno takie papierosy się w następnym filmie ukażą, więc jeżeli ktoś byłby skłonny, skłonny do tego typu rzeczy, to zachęcam. Może jeszcze tutaj powiemy o tym, ta geneza całego tego mojego kanału dla edukacji młodych palaczy. Czy jest to dobry wybór na początek? Myślę, że na pewno nie jest on zły. Cena szesnaście złotych to już jak dla kogo. Jeżeli chodzi o to, czy są dla młodych, myślę, że tak. Dla tych najmłodszych palaczy, którzy dopiero zaczynają przygodę, nie są one na pewno złe. Nie zniechęcicie się tutaj żadną goryczką, żadnymi nieprzyjemnymi smakami. Chesterfieldy niebieskie są jak najbardziej dla Was. Tutaj nie mam co do nich zastrzeżeń, jeżeli o to chodzi. Więc jeżeli się jesteście młodzi i zaczynacie palić i się zastanawiacie, tak jak na przykład to było w moim przypadku, gdzie na początku znałem tylko gdzieś tam markę Marlboro, taka najbardziej popularna, to wcale nie trzeba zaczynać od tych najdroższych, bo jak zaczniecie od tych najdroższych, to potem żadne inne Wam nie będą smakować, więc myślę, że nie ma co tych Marlboro z-, no, zaczynać, tylko tak sobie te papierosy próbować. I te re-, rekomenduję, że jak najbardziej mogą być. Tutaj myślę, że się na nich nie zawiedziecie. Palą się dobrze, nic tutaj nie mam im do zarzucenia, więc tutaj nie ma z nimi żadnego problemu. Zachęcam również do zostawiania łapki w górę dla zwiększenia zasięgu filmu, dzięki czemu będę trafiał do większej liczby odbiorców i będę mógł edukować, czy też tutaj radzić innym palaczom. No, na, na czym nie uk-, nie ukrywam, bardzo mi zależy. Dobrze, proszę Państwa, pomału kończymy palić tego Chesterfielda. Reasumując, papieros w porządku, średnia półka cenowa, smaku niezły, delikatny smak, brak goryczki, mało chemii, dla młodych palaczy jak najbardziej. <clears throat> E, tak, proszę Państwa, mówię, w następnym filmie najprawdopodobniej będą Chesterfieldy pomarańczowe i sobie je zrecenzujemy i sobie myślę, że porównamy względem Chesterfieldów niebieskich. E, jak się różni smak, zapach, goryczka, odczuwanie nikotyny po spalonym papierosie i różne, różne inne aspekty.
No dobrze, proszę Państwa, Chesterfield spalony. Ja nic tutaj chyba więcej już nie mam do dodania. Co chciałem, to powiedziałem. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. I do zobaczenia oraz do usłyszenia w następnym filmie. Ja się z Wami żegnam.